Dajesz, dajesz. Dobrze jest.
Kurwa, cliffhanger normalnie ze Stallonem.
Chujowa, ale się muszę wziąć, pamiętaj, nie?
Tu.
Tu chcesz się dopierdolić. Tak pierwsze dwa, bo się nie ruszysz. Tu jeszcze zrobisz. Wiesz co ci? No. Dab dabela od, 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 odwiąż.
Czekaj. Dabela dam drugiego. Kurwa. Tam.
Jest rozkmina, co?
Jest rozkmina tylko. Jest to jest.
Dobrze jest. Na palce jak dasz radę. Już, dobra, już powinieneś ten chwycić.
Co?
Jest. Git majonez, kurwa. Fotomontaż jak chuj.
Git majonez, kurwa.
Tak.
Jak to kurwa Basia mówi.
Tak.
Git majonez.
Drugi.
Kamczatka, kurwa, dwa tysiące dwanaście.
Drugi.
Wiem, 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 wiem. Tylko sprawdzam, kurwa, czy się trzyma. Nie poszedł, kurwa, jak kula. Po betonie.
<laughs> Jedziesz, koleś, lecisz, lecisz, kurwa. Wyżej możesz jeszcze.
Dobra.
Dobra. I teraz weź to odepnij, nie?
Nie, czekaj, dabela dam tutaj.
Słuchaj, nie, nie, słuchaj, Jordan.
Czekaj, ja mam, ja mam tu double haka.
Ale patrz, asekurację, asekurację odpiąć i przypiąć się do uprzęży.
Przy... Czekaj, nie, przy... No tu. Kurwa. Przypnij, przypnij mnie, kurwa. Pierdolę, tam się przypinam, kurwa. Kawałek, kawał.
Dobrze, właśnie o to chodziło.
O.
O to chodziło. Teraz szkita tu, później na krzyż. Od razu będziesz musiał się wypiąć, nie?
Odepnę. To odepnę.
No to jest opasający.
Odepnę.
Pauzuję.
Z dwoma takimi przepinkami. Obiega się wieżę i wychodzi się do góry z przepinkami takimi właśnie.
Tak jak, aha, jak my tutaj szliśmy, tylko że
Tak, tylko że do góry. Znowu się zjeżdża z przepinkami. Obiega się wieżę, taka drabinka z P L O wisi, taka stalowa. Po tej drabince się zasuwa na trzydzieste piętro. Potem jest skośny zjazd. Biegnie się znowu dookoła całą straż. Jest samochód stoi, lina idzie w górę, taka tyrolka, ale bez przyrządów, na samych łapach się grzeje, tylko karabinkiem się dopina i na łapach but do góry, do góry.
A do góry czy na dół?
Zapierdalasz do góry, już ci tlen odcina, znowu obiegasz straż, nie? I meta jest.
I do, miejsce, miejsce na rzucenie hafta.
I co, co, co ile oni mają takie tam?
No to są mistrzostwa tam, takie te.
Aha, myślałem.
dziewięć minut się to robi.
Kurwa, ale to jest...
Nie?
Zresztą kurwa od tego drugiego piętra mógł się...
Proszę?
Tyrson to na to jeździ?
Nie, Cyrson to biega z tymi drabinami, to zaczepia o ten, to co innego jest, nie? No i dziewięć minut tak średnio zajmuje ten tor. Czyli to jest tak dziesięć razy, dziesięć razy więcej,
To dziesięć kilo mniej chyba, po takim,
Co?
dziesięć razy więcej.
po takim torze to dziesięć kilo mniej, nie?
Ja wam mogę tu ułożyć taki tor,
Nie, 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 damy...
taki mini tor ułożyć, nie?
A robił pan taki tor, czy?
I tu zmierzycie czas na wyjście, jak ktoś chce.
Robił pan taki ten?
No ja jeździłem chyba tam z, z piętnaście razy w takich zawodach, nie? No, zaraz tutaj pokażę tą tyrolkę jeszcze raz tego Flaschenzuga, nie? Bo tam nie wszyscy chyba zajarzyli, o co chodzi.
Radziu schodzi.
I spróbuję ktoś z was się przejść, ale ja się przejdę. <laughs> Zobaczyć, jak to na zawodach wygląda. Tam jest but, but. A na tej tyrolce to już odcina zapłon, nie?
Ale to jaki, jaki jest tam kąt tego właśnie wzniesienia?
Tam jest odcięcie zapłonu, bo to jest beztlenowe totalnie, nie?
Ten kąt wzniesienia tam jest duży taki, czy?
No tak jak tam na trzecie piętro. Ta wieża jest, tam, tamta wieża jest dwa razy większa. Nie? To tak, to i jeszcze tam. I, I trzecie piętro jest tyrolka. I oni takim samochodem strażackim napinają tą tyrolkę tak gdzieś od asfaltu do tego trzeciego piętra. Długie to jest, nie? I dwie liny są skręcone ze sobą, żebyś nie mógł tam nic spiąć.
Niech to fajnie kurwa zobacz. Jak fajnie sobie nogami ogarnia, widzisz linę.
Żeby to tylko na łapach było. Że takie, żeby było trudniej.
No wiesz, no zawodowiec, nie?
No to, no, no to wiesz, latał coś, nie?
No takie dosyć ciekawa historia.
Albo ci się zblokuje.
Majonez, kurwa.
Dobrze!
On robił tam na dach.
Wylaz.
Na dachach taki
Tak?
Jej! Brawo!
Wszedł kurwa!
Nie ma lipy, jak to Basia mówi.
<laughs>
Wylaz.
Tylko się teraz dobrze przypnij!
Jak to się mówi, nie ma chuja na mariolkę!
Napierdalać trzeba.
Ale wiesz, no widziałeś co on zrobił?
Wylaz w końcu.
Wszedł na drugie piętro i cały czas do góry, na samą górę na, na gawlak szedł, nie?
Musisz przejechać do tej czerwonej.
A przecież mógł się asekuracyjną dopiąć i...
Kilka balon.
Myślałem, że będę bardziej ostrożny.
A tam co się dzieje? Gdzie? Mikołaj czemu stoi? Mikołaj wchodzi. Jak wchodzi? A, bo ten go dogoni. A.
Wrzucę wam to, to.
Ale motasz, po co, po co, po co, nie motaj.
No rzuć, tu z boku, no.
Najprościej, jak tam jakiegoś ruchu nie możesz zrobić, bo za nisko zjechałeś, to go nie rób po prostu.
Nie jest wysoko, szybko leci.
Dobra, to teraz tam zjeżdżaj!
Rolkę przepinasz najpierw, wychodzi ci na rolkę. No.